Marek Rymarz zamiast Szymona Pleszczaka, dotychczasowy pracownik Powiatowego Urzędu Pracy, będzie nowym zastępcą burmistrza Nysy. Kordian Kolbiarz przedstawił Szymona Pleszczaka jako swojego zastępcę w ubiegły piątek. Jak się jednak okazało, nowo powołany współpracownik jest jednocześnie radnym miejskim w Głuchołazach. Mimo zapewnień ze strony Szymona Pleszczaka o tym, że uda mu się pogodzić obie funkcje, okazało się, że w świetle przepisów nie może on jednocześnie sprawować mandatu radnego i zasiadać na fotelu zastępcy burmistrza Nysy. W środę Szymon Pleszczak oficjalnie poinformował o tym, jaką decyzję podjął. W związku z zaistniałą sytuacją postanowiłem zrezygnować z proponowanej mi funkcji, pozostając radnym Rady Miejskiej w Głuchołazach. Tutaj ogromnym zaufaniem obdarzyli mnie wyborcy, za co z całego serca jestem im wdzięczny. Napisał Szymon Pleszczak w oficjalnym oświadczeniu, jakie przesłał do redakcji regionalnej Telewizji Opolskie. Miejsce Szymona Pleszczaka w fotelu wiceburmistrza Nysy zajmie Marek Rymarz, który w magistracie ma doglądać spraw związanych z pozyskiwaniem inwestorów i współpracą z firmami.